Panie prezesie, Legia Lech zero zero, ale Lechia przegrała z Rakowem Częstochowa jeden dwa. Nie zmienia to faktu, że oczywiście nie będzie zamieszek. Drogi panie marszałku, droga pani wojewodo, posłowie, europosłowie, szanowny panie ministrze, drodzy państwo, przede wszystkim chciałem podziękować panu prezesowi Janowi Zujewiczowi i panu ministrowi Szynkowskiemu vel Sękowi, który jest w istocie ambasadorem Poznańskiego Kongresu Gospodarczego, za to, że możemy się dzisiaj spotkać w dyskusji o strategicznych interesach państwa polskiego i to chyba największa zasługa kongresu, w którym nie biorę udział po raz pierwszy, byłem także w zeszłym roku i za to wam, drodzy państwo, dziękuję i dziękuję wszystkim organizatorom, że jest to miejsce, w którym rozmawiamy o Polsce w kategoriach strategicznych, szerokiej perspektywie, a nie jesteśmy w sprintach bieżącej polityki, w sprintach nawet cztero- czy pięcioletnich. Tak, Polska ma tak wielką wartość, że powinniśmy poddawać ją refleksji także w kontekście gospodarczym w długiej perspektywie i po to jest, drodzy Państwo, ten kongres i tak wielu wspaniałych ludzi. Z jednej strony ze świata biznesu, z drugiej strony ze strony fundacji, organizacji społecznych, organizacji charytatywnych, po to, aby rozmawiać o naszej ojczyźnie w długiej perspektywie. To wielki sukces, panie prezesie, waszego kongresu, którego doświadczamy także patrząc na dzisiejszą salę. Są tu przecież ludzie reprezentujący różne środowiska polityczne. Są tu po to, aby dyskutować o Polsce i to druga tak wielka wartość Poznańskiego Kongresu Gospodarczego. Ale też miejsce, jak państwo wiecie, jest szczególne, bo rzeczywiście Poznań i Wielkopolska to z jednej strony kolebka polskości, głęboko polskość zapisana w genotypie mieszkańców Wielkopolski i samego Poznania, dowodzona w kolejnych wiekach, także w wieku dwudziestym za sprawą zwycięskiego powstania wielkopolskiego, a z drugiej strony, drodzy państwo, Poznań to miejsce pracy organicznej, przedsiębiorczości, ciężkiej pracy, legalizmu, przywiązania do państwa polskiego i do ważnych naszych wartości, co Wielkopolanie przez lata oddają także swoją ciężką i metodyczną pracą. Pan prowadzący wspominał, że to z jednej strony gospodarność, ale Poznań jest też miejscem ważnym do dyskusji o polskiej ekonomii i gospodarce, niezależnie od tego, drodzy Państwo, jak to powiemy, ale z racji tego, że w Wielkopolsce i w Poznaniu o pieniądz się po prostu dba. Więc jesteśmy, drodzy Państwo, i w miejscu, i wśród ludzi, którzy są gotowi do tego, aby w kolejnych panelach dyskutować o przyszłości Polski. A przyszłość Polski to też rzecz, która jest najważniejsza w sposób naturalny dla prezydenta Polski, także w kategoriach gospodarczych i w kategoriach przedsiębiorczości. W ostatnich ponad trzydziestu pięciu latach Polska osiągnęła wielki sukces. Polscy przedsiębiorcy, polscy pracownicy osiągnęli wielki sukces. Jesteśmy dwudziestą gospodarką na świecie, co zostało potwierdzone i to uznaję, drodzy Państwo, wciąż w poczuciu skromności, ale to uznaję także za mój osobisty sukces w kwestiach dyplomacji, nie przedsiębiorczości, że prezydent Donald Trump zaprosił prezydenta Polski do uczestnictwa w spotkaniu grupy G dwadzieścia. To nasze wspólne zobowiązanie i wspólna praca polskiego prezydenta, polskich dyplomatów, aby wykorzystać ten sukces w przyszłym roku podczas spotkania państw uczestników grupy G dwadzieścia. Ten sukces, drodzy Państwo, polskiej gospodarki, i też chcę to podkreślić i powiedzieć, często odbywał się przy pomocy polityków, ale bardzo często także wbrew politykom i wbrew rządom, albo niezależnie od tego, jak wyglądała praca rządu i jak wyglądał tryb polskiej legislacji, to polscy przedsiębiorcy i polscy pracownicy, ludzie pracy i ludzie biznesu wypracowywali sytuację, w której jesteśmy dzisiaj w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Tak, to zasługa naszej narodowej wspólnoty i tego, że jesteśmy pracowici, przedsiębiorczy i innowacyjni. To wasz sukces, drodzy Państwo, tych, którzy całe życie pracują na dobrobyt Rzeczpospolitej. Ale stajemy też przed wyzwaniami, w których musimy być wspólnie i wobec których musimy być, drodzy Państwo, razem. A więc wsparcia tego, co ważne jest dla polskiej przedsiębiorczości, ale też dla ludzi świata pracy. Jako prezydent Polski zawsze będę wspierał wysiłki deregulacyjne, wysiłki, które pozwolą polskim przedsiębiorcom pracować swobodnie, jeśli tylko te wysiłki deregulacyjne nie będą wpływać na bezpieczeństwo czy na poczucie także bezpieczeństwa geopolitycznego państwa polskiego. Dlatego w ponad czterdziestu ustawach, które trafiły na biurka prezydenta, wiele ustaw deregulacyjnych zostało z myślą o polskich przedsiębiorcach po prostu podpisanych. I tak będzie, jeśli będą to dobre rozwiązania. Potrzebujemy rozważnej i świadomej obecności państwa w polskiej gospodarce i w systemie przedsiębiorczości. Nie ma biznesu bez państwa i tak ciężko żyje się państwu bez dobrego biznesu i bez przedsiębiorczości, która ma prowadzić do dobrobytu. Potrzebujemy więc dobrej, świadomej i odpowiedzialnej obecności państwa w polskim systemie gospodarczym. Ale jak głęboko wierzę i myślę, drodzy Państwo, polska przedsiębiorczość potrzebuje i od prezydenta, i od klasy politycznej także wielkich idei, Wielkich kół zamachowych polskiej gospodarki, bowiem w ciągu trzydziestu pięciu lat osiągnęliśmy ogromny sukces gospodarczy, ale dzisiaj znajdujemy się w pułapce średniego rozwoju, a nasz wielki sukces gospodarczy nie pozostaje obojętny dla naszych sąsiadów, którzy patrzą na nasz sukces gospodarczy czasem z zazdrością. Dlatego jestem przekonany, że potrzebujemy prezydenta, który będzie także, drodzy Państwo, budził polską przedsiębiorczość wielką ideą. Taką wielką ideą jest Centralny Port Komunikacyjny. Tak, on też jest inwestycją, która ma dać polskim przedsiębiorcom nowy tlen i prze- możliwość przełamania pułapki średniego rozwoju. Dlatego do obecnego pana marszałka i do polskiego parlamentu skierowałem projekt inicjatywy ustawodawczej o przywróceniu Centralnego Portu Komunikacyjnego takim, jakim był przez obecnego na sali ministra Horałę i panią poseł Matysiak wymyślony i zrealizowany, drodzy Państwo, bo potrzebujemy Centralnego Portu Komunikacyjnego, który będzie budził także potencjał Polski w polskich powiatach, w polskich gminach, w Polsce lokalnej, tak, jednocześnie w dużych aglomeracjach, ale w Polsce powiatowej i w Polsce regionalnej jest wciąż duży, nieobudzony potencjał polskiej przedsiębiorczości. Potrzebujemy być, drodzy Państwo, obecni w czwartej rewolucji przemysłowej, w rewolucji przemysłowej cztery zero, w rewolucji technologicznej. Potrzebujemy wobec tego Funduszu Technologii Przełomowych i taka ustawa znajduje się, ustawa prezydencka w polskim Sejmie. Wielkie możliwości rozwoju dla polskich przedsiębiorstw i dla polskiej gospodarki to także polskie porty. Polskie porty razem z agroportem i z zagospodarowaniem polskich tras śródlądowych. To kolejny projekt inicjatywy ustawodawczej, który skierowałem do polskiego Sejmu. Chcę, drodzy Państwo, powiedzieć wszystkim przedsiębiorcom i biznesmenom, którzy są na sali, że poczytuję swój obowiązek także w kategoriach budzenia wielkich idei potrzebnych polskiej gospodarce do tego, abyśmy mogli nie zwalniać, moglibyśmy przyspieszać po tych trzydziestu ponad pięciu latach wielkich sukcesów gospodarczych państwa polskiego. Już na sam koniec. W tym wszystkim, drodzy Państwo, najważniejszy jest człowiek. Najważniejszy jest człowiek i choć to brzmi być może trywialnie, to przypominam sobie moją ulubioną encyklikę świętego papieża Polaka, największego Polaka w historii dwudziestego wieku, Jana Pawła drugiego, który W encyklice Centesimus Annus Annus na początku lat dziewięćdziesiątych, w momencie transformacji ustrojowej, zapisał, że człowiek jest często zawieszony między państwem a wolnym rynkiem, stając się w istocie z jednej strony wytwórcą, a z drugiej strony odbiorcą dóbr, które są produkowane. A musimy pamiętać i w biznesie, i w patriotyzmie gospodarczym, i w działalności administracyjnej, publicznej i państwowej, że człowiek jest wartością samą w sobie, a więc wszyscy powinniśmy być zobowiązani do tego, aby budować naszą przedsiębiorczość, budować nasz biznes, siłę i potencjał państwa polskiego z myślą o obywatelkach i obywatelach państwa polskiego, bo tylko wówczas to wszystko ma sens. Dziękuję, panie prezesie, za kolejną odsłonę wspaniałego kongresu. Życzę państwu owocnych obrad. Niech żyje Polska, niech żyje Wielkopolska.